Takim pierwszym błędem w żywieniu dzieci popełniają rodzice w momencie, kiedy dziecko jest jeszcze niemowlęciem. Zbyt wcześnie podają mu dosładzane napoje, czy wodę słodzoną glukozą, czy soki. Dziecko przez to przyzwyczaja się zbyt szybko do słodkiego smaku. Rodzice również zbyt mocno doprawiają potrawy solą. To nie jest zbyt zdrowe dla dziecka. Kolejnym błędem jest zbyt szybkie wprowadzanie do diety dziecka pokarmów, które jedzą dorośli, z tak zwanego wspólnego stołu. Z tego względu, że nie wszystkie te pokarmy są dla dziecka dobre, na przykład produkty smażone są zbyt ciężko strawne. Innym błędem jest również podawanie zbyt często słodyczy, nagradzanie dzieci słodyczami oraz podawanie dzieciom przekąsek pomiędzy posiłkami, typu właśnie słodycze, paluszki, chrupki, z tego względu, że dziecko później nie ma apetytu na prawidłowy posiłek.